Moi drodzy, fajne jest to Boże Narodzenie. Bardzo lubię ten czas. I powiem Wam, że tak się zastanawiałem, co tak naprawdę tworzy klimat Bożego Narodzenia. Co tworzy klimat Bożego Narodzenia? Bo y, my bardzo lubimy, nie? Kiedy ten klimat gdzieś tam, gdzieś tam jest. Człowiek chodzi po sklepach, szuka świeczek o zapachu Bożego Narodzenia. W domu stawia choinkę, wiesza dzwoneczki, puszcza kolendy czy piosenki świąteczne, daje sobie prezenty. Są zwyczaje, są tradycje. Nie? Wszystko, żeby mieć ten klimat, ten klimat Bożego Narodzenia. Ym, tak sobie myślę, że to jest wszystko super. Tylko że prawda jest taka, że te wszystkie rzeczy mogą sobie istnieć bez w ogóle tematu narodzenia Jezusa Chrystusa. Znaczy, ja nie potrzebuję narodzenia Jezusa, żeby dać komuś prezent. Ja nie potrzebuję wierzyć w to, że Bóg stał się człowiekiem, żeby postawić choinkę w domu. Bo przecież te wszystkie tradycje, te wszystkie zwyczaje, te wszystkie rzeczy mają też niewierzący w domach. Jakby no, kto komu zabroni. Jakby nie potrzeba wierzyć w Boga, żeby mieć w domu klimat. Nie? Mieć ten magiczny klimat Bożego Narodzenia. Więc pytanie brzmi, co tak naprawdę tworzy klimat Bożego Narodzenia? Co sprawia, że te święta nie są magiczne, ale są Boże? Co sprawia, że te święta nie są magiczne, ale że są Boże? I wiecie, pomyślałem o trzech rzeczach. Pierwsza. Ta Ewangelia, którą czytaliśmy, jeżeli ktoś dotrwał do północy na pasterce, ta Ewangelia mówi o dwóch władcach. Na samym początku mówi, że w owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta. Nie? August. To był taki władca, imperator, władca rzymski. Mówiło się, że za jego rządów zapanował pokój. Czyli zapanował brak wojny. Zapanował pokój. Tylko że ten pokój był spowodowany tym, że wszyscy bali się podnieść głowę. Bali się podnieść. Po prostu panował terror. Panował strach. Więc nie było wojny, bo był strach. Bo wszyscy wiedzieli, że jeżeli podniosą głowę, to to skończy się krwawą rzeźnią. I, ale mówimy, że panował pokój.
Natomiast w cieniu tego wielkiego, tego wielkiego króla, tego wielkiego imperatora rodzi się dziecko. Rodzi się małe dziecko, które przynosi prawdziwy pokój. To właśnie dziecko przynosi prawdziwy pokój. Ten pokój, który nie jest wybudowany na strachu, bo to dziecko niesie światu pokój, który jest wybudowany na miłosierdziu, na przebaczeniu. To jest prawdziwy pokój. Bo pokój budowany na strachu, on sobie nie może pozwolić na moment słabości, bo każda słabość będzie wykorzystana przez przeciwników. Pokój Jezusowy daje sobie bardzo duże przestrzeni na słabość. Bardzo dużo przestrzeni. On się nie boi słabości, bo to, co daje ludziom bezpieczeństwo, to nie jest ich potencjał odstraszania, ale to, co daje człowiekowi bezpieczeństwo, to jest przebaczenie. Przebaczenie. I wiecie, to widać rewelacyjnie w rodzinach. Rewelacyjnie. Bo ile razy tak mamy, że jak jest jakieś spotkanie, właśnie przy wigilijnym stole, czy na święta, czy na urodziny, imieniny, to są takie tematy, których się nie rusza. Bo są bardzo wrażliwe. Bo każdy wie, że jeżeli dotkniemy tego tematu, to będzie wielka wojna. Będzie wielka wojna. Nie? Więc y, tak samo może być i z pewnymi konkretnymi osobami w rodzinie, których po prostu się unika. Bo jeżeli się tę osobę zaprosi, to będzie bitwa. To będzie nieprzyjemnie. Y, unikamy kłótni, y, bo, bo, bo właśnie, bo, bo to będzie, dość, będzie, kon, będzie się konkretyzować w tym, że będziemy mieli doświadczenie porażki. Będą nowe konflikty. Czyli innymi słowy, nasze relacje budujemy na strachu. Budujemy na strachu. A jeżeli już dotykamy jakichś tematów, to staramy się i drugie, drugą osobę zaorać, drugiej osobie dowalić. Muszę być silny, bo inaczej ktoś wykorzysta moją słabość. Tymczasem Boże Narodzenie, czyli Boże Święta, to jest zaproszenie, żeby sobie wybaczyć. Czyli Boże Narodzenie to jest czas nie na to, żeby był święty spokój, ale żeby to był pokój Boży. To jest czas na Boży pokój. Więc warto się zapytać, czy wiedząc to wszystko, to jest Ci bliżej do takich świąt magicznych, czy jest Ci bliżej do świąt Bożych? Nie? To jest pierwszy temat. Czyli pierwszy element Bożych Świąt to jest pokój. To jest pokój.
Drugi element y, świąt Bożych to jest, wiecie, to jest coś takiego, że między Bogiem a człowiekiem to jest przepaść. Między Bogiem a człowiekiem jest przepaść. Bóg jest wielki, Bóg jest pełen chwały. Człowiek, no, człowiek to jest Jego stworzenie. Człowiek właściwie istnieje tylko dlatego, że ten Bóg jest mu życzliwy. Tylko dlatego człowiek istnieje. Sam z siebie nie dałby rady. I zobaczcie, człowiek zawsze traktował religię jako taką drabinę do Pana Boga. Jako taką drogę, że dzięki temu, że ja będę w jakiejś religii, to ja będę w stanie temu Panu Bogu zapukać w okno. Będę w stanie się do Niego wdrapać, zobaczyć, jak tam jest u góry. I tak było do momentu Bożego Narodzenia. Do momentu Bożego Narodzenia. I tak było do momentu, kiedy powstało chrześcijaństwo. Bo my, słuchajcie, nie jesteśmy religią drabiny do Boga. My jesteśmy religią drogi Boga do człowieka. My jesteśmy religią drogi Boga do człowieka, a nie odwrotnie. Bo Jezus, który się rodzi, to jest i Bóg, i człowiek. Czyli innymi słowy, Bóg decyduje, że tę przepaść między Bogiem a człowiekiem, On ją sam pokona. Nie rzuci nam drabiny, żebyśmy się mogli wdrapać, ale On sam tę drabinę, On sam tę przepaść pokona. Jezus to jest i Bóg, i człowiek. To nie jest tak, że w nim jest jakieś takie pomieszanie, że w sumie to nie wiadomo, że trochę tak, a trochę tak, albo że jest jakiś podział. Jezus to nie jest taki pół Bóg i, albo pół człowiek. To jest i Bóg, i człowiek. To nie jest Bóg, który się przebrał za człowieka. To jest i Bóg, i człowiek. To nie jest ym, człowiek, który udaje Boga, który jest po prostu mądry, który jest oświecony. To jest i Bóg, i człowiek. Y, co oznacza, że właśnie w Jezusie ta wielka przepaść między Bogiem a człowiekiem zostaje zasypana. Tam już nie ma przepaści. Dlaczego? Bo rodzi się dziecko, które jest i Bogiem, i człowiekiem. Nie ma między nimi przepaści. Nie ma tam przepaści. Bóg zdecydował się sam zbawić człowieka nie przez y, takie zaciągnięcie nas do niewoli, nie przez zniewolenie człowieka, y, ale przez bliskość. Bóg zdecydował się zbawić człowieka przez bliskość, przez swoją bliskość. Czyli On podszedł bardzo blisko, na tyle, na ile się da. On zbawia, nie dając instrukcji, jak mamy się sami zbawić.
On zbawia dlatego, że On sam się do nas bardzo blisko przysuwa. I tak nas zbawia. Poprzez swoją obecność. Bóg nie zbawi cię przez przemoc. Bóg cię nie zbawi na siłę. Bóg nie zmieni twojego życia za ciebie, bo to nie jest Jego droga. To nie jest Jego droga. Więc warto się zapytać, czy te święta to chcesz, żeby były bardziej magiczne, czy chcesz, żeby były bardziej Boże? Nie? Pierwszy element to jest pokój. Drugi to jest bliskość. Drugi to jest bliskość. Jest też jeszcze trzeci element. Pamiętacie, co głoszą aniołowie, którzy się pokazują pasterzom? Na ziemi pokój ludziom, których sobie upodobał, ale mówią chwała Bogu, chwała Bogu na wysokościach, nie? Gloria in excelsis Deo. Trzeci element to jest chwała. Chwała. Święty Jan w swojej Ewangelii, kiedy pisze ten wielki, wielki hymn na cześć Słowa, na początku było Słowo i Bogiem było Słowo, pisze tam pod koniec, oglądaliśmy Jego chwałę. Oglądaliśmy Jego chwałę. Chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Co to jest chwała Boża? Co to jest chwała Boża? Tak w praktyce. Co to jest chwała Boża? Wiecie, chwała Boża, ja ją sobie nazwałem jako Boży konkret. Boży konkret. Bóg jest wielki. Jego moc jest niezgłębiona. Ale wtedy, kiedy ona staje się widoczna, wtedy, kiedy ta wielka chwała staje się widoczna, to to jest Boża chwała. To jest właśnie Boża chwała. Bo zobaczcie, nasz Bóg to nie jest Bóg eteryczny. Taki, taki nie wiadomo jaki. Taki nieodgadniony. Nasz Bóg to jest Bóg konkretu. Nasz Bóg to jest Bóg konkretu. To jest Bóg, który ponieważ się rodzi, staje się dotykalny. Nasz Bóg, ponieważ się rodzi, ma swój zapach. On ma też ton konkretny głosu, bo staje się człowiekiem. Choć pewnie aktualnie to raczej by krzyczał, by płakał, jak dziecko. Ale nawet tak to miałby, wydawałby konkretne dźwięki.
Zatem wiara w Boga to jest wiara konkretu. Wiara w Boga to jest wiara konkretu. To nie jest takie wewnętrzne przeświadczenie, romantyczny poryw serca, nie, który się w niczym nie konkretyzuje. Wiara w Boga nie jest jedynie od święta. Wiara w Boga jest na co dzień i w święta. Jest na co dzień i w święta. Nie, bo wiara to jest Twoja modlitwa, to są Twoje sakramenty, to jest Twoja moralność. I to nie są rzeczy tylko okazyjne. To nie są rzeczy tylko okazyjne. Więc y, można się zapytać, nie, jak to jest? To ja się modlę okazyjnie, jak trwoga to do Boga. Ja się spowiadam okazyjnie, jak są chrzciny, jak jest jakieś Boże Narodzenie, akurat sobie przypomnę. Y, wiara w Boga to jest konkret. To jest konkret. Nie? To są konkretne rzeczy. Więc znowu to pytanie, co jest Ci bliższe? Święta, które są magiczne, czy święta, które są Boże? Tylko wiesz, to jest tak, że jeżeli widzisz, że, no, że Cię nie stać, nie? Na te Boże. Tak może być. Że no, jest po prostu słabo. Jest po prostu słabo. To yy, jeżeli by tak było, to chcę Ci powiedzieć właściwie jedną rzecz. Żebyś sobie pozwolił na to, żeby w Tobie się Jezus urodził. Bo wiesz co? No Jezus chce Ciebie przekonać do swojego pomysłu. Jezus chce Ciebie przekonać do swojego pomysłu, czyli tak, że Ty będziesz pragnąć tej bliskości, będziesz pragnąć tego pokoju, będziesz wierzyć w konkrecie na co dzień, a nie od święta. I On ma piękny sposób. On ma piękny sposób, żeby to, żeby to w Tobie uczynić. Wiesz jaki? Przez bliskość.